Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten czwartkowy poranek. Dzisiaj posłuchajcie słów z Ewangelii według świętego Marka. Jezus mówił ludowi: czy po to wnosi się światło, by je postawić pod korcem lub pod łóżkiem? Czy nie po to, aby je postawić na świeczniku? Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało wyjść na jaw. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. I mówił im: uważajcie na to, czego słuchacie. Taką samą miarą, jaką wy mierzycie, odmierzą wam i jeszcze wam dołożą, bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, pozbawią go i tego, co ma. Kiedyś w Chłopakach nie płaczą słyszałem takie słowa. Tatusia oszukasz, kolegę oszukasz, mamusię oszukasz, ale życia nie oszukasz. Można by było tu w miejsce życia wstawić Boga. Bo dzisiejsza Ewangelia mówi: nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało wyjść na jaw. Przed Bogiem nic się nie ukryje. Wszystko wyjdzie na jaw. Brzmi to jak groźba, ale to jest fakt. To jest bardzo ważne zdanie, które nam mówi, że jeżeli myślisz, że jesteś w stanie coś przed Bogiem ukryć, zataić, zakamuflować, to jesteś w błędzie. Nie żyjmy w takiej iluzji, że to zło, które popełniliśmy, pójdzie samo w taką niepamięć, zapomnienie. Nie. Zło odciska swoje piętno i trzeba je naprawić. Dlatego nie chowajmy tego wszystkiego, ale oddajmy to w ręce Jezusa, by On mógł to wszystko naprawić. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.